No dobra, teraz pytanie siódme, troszeczkę o tym wspomniałem na początku, przedstawiając też nasz w tym krótkim wstępie, natomiast chciałbym, żeby to też wybrzmiało z Twojej strony. Czy to, czy to podejście systemowe i narzędzie InsideMapp to rozwiązanie zarezerwowane tylko dla wielkich korporacji?
Mamy doświadczenia w pracy z korporacjami i z małymi firmami. Jaka jest różnica w podejściu i w efektywności? Jeżeli chodzi o duże firmy, korporacje, to generalnie wprowadzając na przykład to narzędzie na poziomie działu H R, to wiemy, że będziemy działali z tą metodologią od poziomu działu H R w dół struktury, co może być bardzo efektywne i możemy bardzo szybko rozwiązywać różnego rodzaju sytuacje problematyczne i projektować dalej ten rozwój w tej organizacji. Im większa organizacja, im dalej od na przykład takiego działu H R jest zarząd, albo zarząd jest w ogóle gdzieś za granicą, bo taka jest struktura właścicielska, że, że jest tam, nie wiem, jakiś fundusz, czy, czy, czy jest jakaś firma matka za granicą, to nie mamy aż takiego wpływu na to, jak ten system będzie funkcjonował. Niemniej jednak dla uskutecznienia podejmowania decyzji, generowania rozwiązań, poszukiwania luk tych systemowych, problemów w organizacji, to narzędzie sprawdzi się rewelacyjnie, ponieważ działa bardzo szybko, jest bardzo skuteczne. Natomiast w mniejszych firmach, firmach właścicielskich jesteśmy w stanie zrobić gigantyczną pracę, bo z samym właścicielem możemy pracować faktycznie w tym nurcie podejścia systemowego. I to może być absolutnie najskuteczniejsza rzecz. Firmy, które zatrudniają trzydzieści, pięćdziesiąt, sto osób, mają tą strukturę właścicielską. Jesteśmy blisko właściciela, jesteśmy w stanie bardzo szybko przedstawiać argumenty, jesteśmy bardzo szybko w stanie komunikować pewne rzeczy, podejmować decyzje. To powoduje, że równie szybko jesteśmy w stanie osiągać efekty. Może się okazać, że najskuteczniejsze podejście systemowe okaże się właśnie w wydaniu mniejszych firm właścicielskich zatrudniających kilkadziesiąt, może sto, dwieście osób, ale bezpośrednio z udziałem właściciela firmy, ponieważ to właściciel firmy, jej założyciel jest architektem, jest projektantem organizacji. On ma w głowie jakąś wizję, jakiś cel. On nadaje ten, ten rytm i tego ducha tej, tej, tej organizacji, która dalej ma działać, funkcjonować, się rozwijać. W związku z tym ta osoba jest najważniejszą osobą w firmie, przede wszystkim dlatego, że ponosi największą odpowiedzialność za to, co się dzieje w tym, w tym biznesie. W związku z tym, pracując, pracując w podejściu systemowym, powinniśmy przede wszystkim zacząć od właściciela firmy i dalej zapraszać kolejne osoby, kolejne działy wpływowe, czy mogące wywierać wpływ, mające przełożenie na realne działania do tej współpracy, po to, żeby osiągać najlepsze możliwe wyniki.
Świetnie, dzięki. Czyli tak reasumując trochę, to znaczy albo podbiję może komunikat, że no my jak wiemy mamy w tej chwili świat rezultatu i te szybkie efekty są jak najbardziej i pożądane i co najważniejsze możliwe do uzyskania. I wiemy i, i już wiemy jaką metodą, już wiemy co zrobić, znaczy chociażby na początku albo znaleźć informację, albo skontaktować się z Tobą, Damianie, i zapytać o to narzędzie InsideMapp, bo ono no, wygląda na to i już wiem, jak sobie rozmawialiśmy w kuluarach też po Twoich wdrożeniach, że no, przynosi ekstremalnie świetne efekty, może tak to nazwę, że i one są szybkie, i rezultaty są widoczne, i jest poprawa w zasadzie wszystkiego, i w, w końcu idzie mniej energii, mniej przepalania czasu, czyli jest nastawienie również nie tylko na wynik taki, że, że my wiemy po zastosowaniu narzędzia co, gdzie, jak i kiedy, ale wręcz jest ym, wzrost obrotów przy mniej przepalanej energii, czy tam przychodów, no więc i to można zmierzyć.
Tak. Zgadza się, zgadza się. Wiesz, i, i może, może też bym nie szedł aż tak daleko, że, że możemy tutaj wszystko ogarnąć, natomiast trzy najważniejsze grupy, z którymi na pewno warto pracować w tym, w tym podejściu, to są właściciele, to są menedżerowie, to są działy H R.
Mhm.
Działy H R, które bardzo mocno są osadzone w tematach rozwojowych, więc one mogą bardzo szybko rozumieć, o co chodzi i może, i, i to właśnie to, to podejście może spowodować, że one będą prekursorami <clears throat> tych potężnych, efektywnych zna-, zmian w, w organizacji. Natomiast najważniejsze jest to, że my w bardzo szybkim czasie jesteśmy w stanie wskazać bardzo konkretne momenty czy miejsca, w których możemy użyć pewnego rodzaju dźwigni po to, żeby wprowadzić zmianę, usprawnić to, co do tej pory nie działa. Najbardziej newralgiczne sytuacje, najbardziej newralgiczne momenty, tam stawiamy tę, tę, tę naszą dźwignię, która ma spowodować, że nastąpi trwała zmiana. Więc właściciele, menedżerowie, działy H R to są absolutnie najważniejsze, najważniejsze osoby w organizacji, które mają realny wpływ i możliwość przełożenia na efekty pracy szeroko pojętej rozwojowej.